Hej, siemanko moi drodzy, z tej strony Dejmo z kanału Polevelujmy. Dziś zapraszam was bardzo serdecznie na ósmy odcinek naszej przygody Season of Discovery w World of Warcraft Deimopalem, czyli Human Paladynem. Na początku pierwsza informacja to taka, otóż w poprzednim odcinku z trybu Hardcore spróbowałem nowego addonu Storyline, jednak no nie sprawdził się tak jak chcieliśmy, więc dzisiaj sprawdzimy sobie inny, będzie to Immersion, no, który ma pomóc nam w imersji, więc zobaczymy teraz, jak on się sprawdza w akcji. No i to będzie nowe okienko, gdy będziemy rozmawiali z NPC-ami, no to zaraz sobie zobaczymy. Pierwsza rzecz, którą zrobimy, bo wróciłem do wioski Auberdine, to porozmawiamy sobie z Alandarianem albo Alandarianką. Więc zobaczmy, jak to wygląda.
Ishnu Daldir.
No i właśnie, mamy tutaj nowe okienko. Tutaj będziemy sobie czytali, co ma nam do powiedzenia ten NPC. No i no, tak to wygląda. Zobaczmy. Witaj człowieku, miło mi cię poznać.
Farewell.
Czujesz ten wspaniały aromat? To mój sekretny przepis, Deimopal. Świeży gulasz z chodźca, wyśmienity. Może jesteś zainteresowany jego poznaniem. Zanim cię go nauczę, musisz udowodnić, że dajesz sobie radę z tymi zwierzętami. Cóż, nie oczekuję, że pójdziesz tam, oswoisz jakiegoś i wrócisz tu na jego grzbiecie, ale jeśli zabijesz kilka z nich i przyniesiesz ich soczyste mięso, może dam się przekonać i nauczę cię, jak przyrządzić gulasz z chodźca. A, okej, to ja w sumie niepotrzebnie to kupowałem ostatnio. A nie, dobra, ja to kupiłem na innej postaci, dobra. Okej, czyli co? No możemy wziąć sobie to zadanie
Good luck, friend.
i od razu je możemy oddać, bo już sobie wylutowaliśmy 5 sztuk mięsa ze stepochodźców.
Asha Fela.
Garnek jest pusty, a ja jestem głodna. Co zajęło ci tyle czasu?
Farewell.
Fantastyczne! Spróbuj i powiedz mi, co o tym sądzisz, Deimopal.
May the stars guide you.
Dobra, 1800 punktów doświadczenia otrzymaliśmy. No i recepturę na ten właśnie gulasz ze stepochodźców. Potrzebujemy 50 punktów cookingu, no to już blisko bardzo jesteśmy. No i ten gulasz przywróci nam oczywiście zdrowie, ale oprócz tego doda nam 4 punkty do staminy oraz do spirytu na 15 minut. Tak więc to sobie dodam do paska. Mamy tutaj też tę kiełbaskę, która doda w sumie to samo, 4 punkty do staminy oraz do spirytu. No to dobra, na razie ty możesz sobie siedzieć tutaj. Najpierw sobie zjemy kiełbaski, a później zajmiemy się gulaszem. Dobrze, że to jedzenie nie ma żadnej daty ważności, więc możemy sobie je trzymać w ekwipunku ile tylko chcemy. Dobra, teraz podejdźmy do Tundrisa. Weźmiemy od niego kolejne zadanie. Leżące na wschodzie ruiny Bashalaran roją się od demonicznych sług.
Chochliki i satyry, które osiedliły się w tym rejonie, żywią się magiczną energią tego miejsca, wciąż z niej czerpią, zwiększając swą moc. Mimo to zauważyłem, że jest tam kapliczka, do której się nie zbliżają. W zachodniej części ruin ze szczytu małego urwiska emanuje dziwna niebieska aura. Tam musi znajdować się przyczyna niechęci demonów. Chciałbym, żebyś to sprawdził. No i musimy znaleźć źródło dziwnej niebieskiej aury w ruinach.
May the stars guide you.
Dobra, zadanie wzięte, więc teraz już stąd wyruszamy. No ja tak właśnie przeglądam sobie swój ekwipunek i no mamy za dużo rzeczy teraz, no ale nie mamy tutaj kompletnie ani banku, ani auction house, więc nie możemy pozbyć się no w sumie żadnej z tych rzeczy, które obecnie mamy. Więc no ja w sumie chyba nie potrzebuję aż tyle mięsa nosić przy sobie. Więc dobra, no myślę, że co, po prostu tego się pozbędę. Tego również. Te jajka w sumie też mogę wyrzucić. No i w sumie też mogę sprzedać cały stak tych bandaży za 4 srebrne monety.
Hello.
Okej, no i dzięki temu troszeczkę zwolniliśmy sobie miejsca w plecaku. No, tyle mi powinno wystarczyć na naszą następną wyprawę.
See you soon.
Czyli dobra, no teraz mamy 500 metrów do przejścia, będziemy się kierowali w te okolice. No i tutaj będziemy wykonywali kolejne kilka zadań. Okej, dotarliśmy na miejsce. Jest tutaj Asterion, z którym możemy porozmawiać. Ach! Czemuż to zawdzięczam ten wyjątkowy zaszczyt towarzystwa takiego człowieka jak ty? Szczerze patrząc na moich obecnych kompanów, bez obrazy dla moich gospodarzy szlachetnych, grelli i satyrów, twój widok można śmiało uznać za poprawę sytuacji. Ależ proszę, nie pozwól, by mój mało wybredny język odpędził cię z tego miejsca. Zaprawdę minęło wiele lat, a nawet dekad, odkąd zaznałem cywilizowanego towarzystwa. Aha, czyli co? No widzę, że to już tutaj wszystko. Żadnego nowego zadania nie będziemy brali. No to dobra, dreptamy dalej, więc teraz 1000 metrów. Czyli jednak nie będziemy wykonywali tutaj zadań, okej. Więc teraz lecimy w tym kierunku i tam weźmiemy sobie kolejne zadanie. Porozmawiamy z Sentinelem Tyszą. Dobra, jesteśmy już na miejscu, więc tutaj sobie zaraz porozmawiamy. No ja po drodze zabiłem dosłownie jednego moba i wbiliśmy poziom 18. No to nasz kolejny punkt talentu pójdzie w Deflection oczywiście. No i jeszcze jeden nam tutaj zostanie. Parowanie zwiększone o 4%.
How may I help?
Na wschód stąd znajdziesz ruiny Ametaran. Obecnie spotkasz tam jedynie niespokojne duchy szlachetnie urodzonych, którzy niegdyś zamieszkiwali tamte mury. Niegdyś był to także dom sług Azshary, w którym mogli oni swobodnie praktykować swą potężną magię. Zostałam wysłana w celu zbadania ruin. Gdy się tam znalazłam, natknęłam się na dwie duże tablice, na których ktoś nabazgrał historię Ametaran i jego upadku. Gdy czytałam runy, obstąpiły mnie duchy, więc uciekłam. Proszę, jeśli tylko możesz, udaj się do ruin i odczytaj dla mnie te tablice. No dobra, nie ma problemu.
Farewell.
Dobra, więc teraz będziemy musieli zabić tą Anaję. Więc tutaj mamy informację, że ona może być dosyć mocna. Mamy też zebrać 7 Highborn relików tutaj z tych właśnie mobów. No to dobra, lecimy. Spróbujemy znaleźć tą Anaję. Ona możliwe, że będzie to elitarny mob. Na który poziom jest w ogóle to zadanie? Na 16. No my jesteśmy teraz na 18. No zobaczymy, może być ciężko, ale spróbujemy na pewno. Dobra, wszystko tu mamy załatwione, więc jeszcze będziemy musieli przeczytać tą tablicę. W ogóle zobaczmy, co tutaj mamy. Okej, nic dla nas. Co mamy napisane na tej tablicy? Dobra, w sumie to nie mam pojęcia, co tu jest napisane. To nie po naszemu. Dobra, więc to w sumie nieważne. No dobra, to teraz musimy przebić się 150 metrów stąd i przeczytać kolejną tablicę. Pewnie to też będzie w nieznanym nam języku. Więc sobie tam podejdziemy, przeczytamy. I co? Sprawa załatwiona i wrócimy do Tyszy. No, tak jest, dobra. Też nie wiemy, o co tutaj chodzi, ale możliwe, że zaraz się dowiemy.
What brings you here?
Nie posiadamy wielu zapisków z czasów wojny starożytnych, a zwłaszcza z okresu zniszczeń Studni Wieczności. Wziąwszy jednakże pod uwagę wszelkie ówczesne wstrząsy i kataklizmy, nie można się temu dziwić. Dzięki Twej pomocy zakończyłam swą pracę i mogę złożyć pełny raport kręgowi. No, myślałem, że się dowiemy, co tam było napisane, no jednak nie.
Good luck, friend.
Dobra, możemy wrócić do Auberdine. I na początku porozmawiamy sobie znów z Gwenyth.
Peace be with you.
Niech Elune idzie u twego boku, paladynie. Świątynia Księżyca przybyła, aby pomóc mieszkańcom Auberdine.
Goddess watch over you.
Witaj, Dejmopal. Znalazłeś kolejne zwierzęta, które skonały na plaży i chcesz mnie o tym powiadomić?
Elune light your path.
Kolejne znalezisko do zbadania. Dobra robota, Dejmopal. Te pozostałości zostaną przestudiowane, gdy tylko trafią do Darnassus. Proszę, przyjmij to skromne wynagrodzenie za szczątki, które dostarczyłeś nam do zbadania.
May the stars guide you.
Dobra, to wszystko. Teraz porozmawiajmy z Serelianem.
Niosąc wielki ból w sercu, podążyłem z Shando Stormrage w letarg i zabrałem mój smutek w sny trwające tysiące lat.
Good luck, friend.
Dziękuję ci, Dejmopal. Może byłoby lepiej, gdybym zrobił to sam. Jednak nawet po tych tysiącach lat nie potrafiłbym podnieść ręki na moją ukochaną. Proszę, chciałbym zostać sam z moim smutkiem. A my otrzymamy... O kurde, i to jest, proszę bardzo, best in slot do Paladyna Healera, czyli otrzymamy plus 5 do intelektu, minus 3 do spirytu. To możemy trzymać w offhandzie, ale okej, nie będziemy mogli tego użyć przecież, bo używamy dwuręcznej broni.
May the stars guide
Ale zawsze będzie można to sprzedać. Zobaczymy, czy... A, to jest Soulbound, no to trzeba będzie sprzedać vendorowi. Ale dobra, wiecie co, zastanowiłem się jeszcze nad tym itemkiem i no możliwe, że będziemy próbowali healować w dungach. No to na razie tego nie będę sprzedawał. Zostawimy sobie to w ekwipunku. Okej, porozmawiajmy z Tarnariunem.
you. Can I assist you? Good luck, friend.
Zrobiłeś dla Auberdine wielką przysługę, Deimopal, ale zadanie nie jest jeszcze skończone. Przetrwanie naszych ludzi i ziem wymaga drastycznych kroków. Przelałeś krew sług natury, powaliłeś wiele chorych zwierząt. Mieszkańcy Auberdine mają u ciebie wielki dług za to, że ulżyłeś lasowi w jego cierpieniach, nawet jeśli tylko na chwilę. Mam dla ciebie jeszcze jedno zadanie, lecz wiedz, że znowu będziesz musiał zabić. Mam nadzieję, że to ostatni raz, gdy zwracam się do ciebie o pomoc. W jaskini na północnym wschodzie, niedaleko Bashalaran, mieszka matka Leża. Zabij ją. I za to otrzymamy, no nawet spoko rękawice, no ale stracimy dużo punktów pancerza, ale zyskamy plus 3 intelekt, plus 2 do spirytu. Ale nie, dobra, jednak weźmiemy sobie tą pelerynkę za wykonanie tego zadania, dobra.
May the stars guide you.
Okej, teraz jeszcze porozmawiamy z Terentisem. Zmyj krew ze swych szat i nie żałuj tego, co musiałeś zrobić. Wręcz przeciwnie, przyjmij me podziękowania. Zmniejszyłeś zagrożenie czyhające na naszych ludzi tutaj w Auberdine, nawet jeśli Darkshore wciąż jest w niebezpieczeństwie z powodu skutków działania spaczonego mchu. Twoje umiejętności pomogły mi już w mych działaniach, Deimopal. Co to był za hałas? Brzmiał jak ryk. Czy mogę znów poprosić cię o pomoc? Chodzi o Grimclawa i jego mistrza Volkora. Ponadto mogę sprawić ci magiczny płaszcz, który pozwoli ci kroczyć niepostrzeżenie wśród stworzeń Darkshore, gdy będziesz go szukać. By stworzyć ten płaszcz, będę potrzebował świetnych skór księżycowych panter, ich samców lub matriarch. Tylko ich skóry są dostatecznie duże. Te koty znajdziesz na północ stąd, niedaleko rzeki Wildbend lub dużo dalej na południe, bliżej Ashenvale. Dobra, teraz zobaczymy jeszcze, co tutaj się dzieje u góry. I porozmawiamy z Elisą.
Ishnu Allah.
Witaj człowieku, jestem Elisa Starbreeze. Moim obowiązkiem jest zadbanie, by nic nie mogło zaszkodzić Auberdine. W tym celu wysyłam Bantula Shadow Strike'a, by przyjrzał się dziwnym zdarzeniom zachodzącym w pobliżu wieży Atlaxa na północnym wschodzie. Już dawno powinien wrócić. Martwię się, że mógł natknąć się w lesie na jakieś niespodziewane zagrożenie. Byłabym bardzo wdzięczna, gdybyś go odnalazł i sprawdził, czy wszystko z nim w porządku.
Goddess watch over you.
Nie ma problemu. Dobra, teraz jeszcze szybka wizyta u Tundrisa.
You.
Gdybyż tylko narzędzia ich zguby zostały zniszczone w kataklizmie, który pochłonął nasz świat. W każdym razie musimy zrobić co w naszej mocy, by horror z naszej przeszłości nigdy więcej się nie powtórzył.
Farewell.
To z pewnością tylko moja wyobraźnia, ale niemalże czuję na tych przedmiotach plugawą magię szlachetnie urodzonych. Zniszczę je, aby drzemiące w nich zło nigdy więcej nie wydostało się na wolność.
Delnadris.
No dobra, no to teraz lecimy sobie 700 metrów stąd, czyli w tym kierunku weźmiemy sobie kolejne zadanie. Wtedy wracamy do Bashal Aran, tutaj porozmawiamy z Asterionem. Później biegniemy tutaj po kolejne zadanie. No i chyba wtedy już zaczniemy coś sobie wykonywać. No czas najwyższy. Dobra, dotarliśmy znów do tego kryształu. Teraz będziemy mogli sobie w nim podłubać. Kryształ wygląda bardzo obco na tle leśnej scenerii Daksho. Masz wrażenie, że słyszysz ciche brzęczenie wydobywające się z wnętrza kryształu. Znów polałeś tajemniczy kryształ wodą. Wyjmujesz korek z fioli i ostrożnie oblewasz czubek kryształu księżycową wodą. Widząc stróżki wody spływające po krysztale, zauważasz, że jego nieprzenikniona powierzchnia staje się przezroczysta. Woda księżycowa ujawniła skrywające się w krysztale małe fragmenty kości i połowę szczęki. Szczęka wydaje się być ludzka, jednak pozostaje to niepewne bez rozbicia kryształu, co pozostaje czynem niemalże niemożliwym, nawet dla najsilniejszej magii. Zadanie wykonane, pozostaje więc wrócić do Auberdine i powiadomić o tym wartowniczkę Glindę. Dobra, to sobie załatwimy później. No teraz biegniemy 800 metrów stąd na kolejną plażę, czyli w tym kierunku. No i dobra, jesteśmy na północnej plaży. Mamy murloki, mamy kolejne zwierzę. No to jazda z murlokami najpierw. Dobra, pierwszy szybko pokonany. No zajmiemy się wszystkimi trzema. No, może nawet czterema, zobaczymy. O proszę, jaki cios krytyczny, super. Albo dobra, zobaczę, czy damy radę.
It's too far away.
Okej. Gdzie ja muszę podejść?
I need to get closer.
Jeszcze chyba muszę się zbliżyć do skorupy.
Nie ma problemu. Tak, skorupa? O, tak, dobra. Okej, fajnie. Ten się nam nie spulował elegancko. Na krawędzi mgieł spoczywają pozostałości olbrzymiego kosogona, znacznie większego niż spodziewałbyś się spotkać w Darkshore. Nie wiadomo, jak to zwierzę się tu znalazło. Grupa murloków, która teraz ucztuje na jego cielsku, wygląda na zbyt słabą, by nawet w dużej liczbie pokonać taką bestię. Choć większość szkieletu została obrana do czysta, pozostało dość kości, by zabrać próbkę do zbadania dla Gwyneth z Auberdine. Dobra, to mamy już załatwione. Teraz idziemy szukać kolejnej bestii na plażę jeszcze bardziej na północy. Dobra, jesteśmy na kolejnej plaży, no i tu też mamy murloki, ale jest ich troszeczkę więcej. Dobra, musimy dostać się tutaj, więc będziemy walczyli chyba tylko z tymi trzema. Okej, one są na poziomach 15. No to nie jest jakieś ogromne wyzwanie, ale no, żeby być tutaj pewnym, że nie padniemy, weźmiemy sobie ich pojedynczo. No tak, murloki uciekają przecież. Dawaj, chcę cię zlutować, stary. Dawaj, dawaj, dawaj. Zrobimy to? Dobra, okej, odpuścimy sobie. O, mamy i skrzyneczkę, którą też na pewno za chwilkę się zajmiemy.
That's still recharging.
Dobra, okej, unieruchomił nas na chwilkę. No i dawaj tego trzeciego murloka.
That spell isn't ready yet.
No, nasza rotacja w sumie na razie nie zmieniła się od gdzieś poziomu 10. Czyli cały czas otwieram walkę Crusader Strike'iem, następnie bierzemy sobie tą pieczęć, później dajemy osąd. No i w sumie tyle, tak wygląda nasza główna rotacja. Czasami przy cięższym przeciwniku najpierw zacznę Seal of the Crusader, wtedy osąd i później Seal of the Righteousness. Ok, mamy kolejną skrzynkę. Trzeba tutaj Goblin Defiled Clams.
I can't carry anymore.
O kurde, już mamy przepełnione bagi. Dobra, ok, czyli mamy dwie dostawy do ogarnięcia, Light Leather oraz to, co właśnie wylutowaliśmy. No kurde, mamy naprawdę mało miejsca, więc ja nie wiem, czy następnym razem, gdy będziemy w jakimś większym mieście, gdzie będzie Auction House, nie rozejrzymy się za jakimiś lepszymi bagami. No dobra, ale na razie zobaczmy, co tutaj się dzieje. Na plaży spoczywają kolejne pozostałości żółwia morskiego. Ten jednak ma przymocowaną do skorupy porzuconą lektykę. Może to stworzenie zostało raczej przywiedzione na brzeg przez nieznane istoty, a nie samo osiadło na plaży, by zakończyć swój żywot, jak to sugerowały inne zwłoki. Szaromgielne murloki uczyniły sobie z jego pozostałości dom, ucztując na padlinie. W lektyce znajdujesz skrzynkę z dziwnymi oznaczeniami. Może Gwyneth z Auberdine uda się coś z tego zrozumieć.
No to fajny macie domek. Dobra, teraz musimy zabijać Crawlers Reef i z nich wyfarmić 6 Pine Crab Chunks. No to lecimy z tym. No to są poziomy 17. Dobra, mamy to w końcu. Okej, ten ostatni itemek, no musieliśmy zabić kilku tych krabów, aby go otrzymać, no ale okej, w końcu się udało. No i co, wbiliśmy poziom 19 właśnie przed chwilą, no to ostatni punkt pójdzie w Deflection. No i teraz zaczniemy iść w Pursuit of Justice. No to zobaczymy sobie, o co to chodzi, no ale już mogę wam powiedzieć, że to poprawimy szybkość poruszania się naszego bohatera. Teraz idziemy 300 metrów stąd, użyjemy sobie fiolki. Aha, właśnie, jeszcze wylutowałem sobie ciekawy pas, który chciałem założyć z wami. Stracimy pancerz, ale zyskamy 2 punkty do zręczności i 3 do staminy. Dobra, czyli co? Czyli to jest tutaj? Tutaj mogę tego użyć, czy... Okej, myślałem, że trzeba będzie podpłynąć na dno, ale nie, okej, możemy to zrobić tutaj. No i okej, to wszystko. Więc teraz lecimy do jaskini Cliffspring River Cave. Czyli dobra, zobaczmy sobie jeszcze na mapkę, czyli będziemy kierowali się w tym kierunku. Tutaj mamy tą jaskinię, no i będziemy lutowali sobie kilka itemków.
Dobra, okej, wszystko mamy. Czyli teraz tak, możemy tutaj, widzę, że zrobić jakiś logout skip znowu. Ale okej, jeszcze poradźmy sobie z tą syrenką. To szybka sprawa. No powiem wam szczerze, że gdyby to był hardcore, to miałbym naprawdę ciężki czas. A tak to sobie na luzaczku tutaj latamy. Co prawda, no nie zginęliśmy. O, co to ciekawego.
Inventory is full.
Okej, w sumie nie będziemy się w to wyposażać, ale możemy to sprzedać z zyskiem. 9 srebra to kosztuje. Więc dobra, co ja tutaj wyrzucę teraz? Okej, nasz stary pas w sumie też troszeczkę jest wart. Kurde, no zdecydowanie za dużo rzeczy ja tutaj mam. Trzeba będzie na pewno rozejrzeć się za jakimiś nowymi bagami. Aha, czyli my w sumie możemy wrócić do Auberdine. No to dobra, no to mamy Hearthstone'a, możemy go użyć. Dobra, więc najpierw posprzedaję sobie wszystko, co jest do sprzedania. Dobra, czyli to na razie tyle. No i wracamy na 5 golda. Myślę, że jeśli chodzi o hajs, to nie idzie nam najgorzej. No i teraz podejdziemy sobie do Thundrisa.
Ishnuala.
Skażenie rzeki Cliffspring to tylko początek niepokojącego trendu w Darkshore. Próbka, którą przyniosłeś, pomoże nam ustalić plan ataku, jak zaczynam podejrzewać.
Go In peace.
To, że woda jest skażona, to żadna niespodzianka, lecz powąchaj tylko, jak cuchnie. Wygląda na to, że trzeba działać raczej prędzej niż później, prawda? Na wschód od nas leży Felwood, prawdziwe źródło skażenia, z którym miałem już kiedyś do czynienia. Podejrzewam, że ta próbka potwierdzi moje przypuszczenia. Prawdopodobnie będziemy w stanie opracować odpowiednie lekarstwo na miejscu, lecz by w ogóle spróbować, będzie nam potrzebna pomoc. Mam nadzieję, że będziesz w stanie jej nam udzielić, gdy nadejdzie ku temu pora.
May the stars guide you.
Dowiedzieliśmy się, że za skażeniem furbolgów stoją satyry. Wpływają na nie za pośrednictwem talizmanów, którymi przesyłają magię. Jeśli furbolgi mają mieć nadzieję na ocalenie, musimy zwabić satyra skaziciela i zabrać mu talizman. Napełnij tę misę wodą z naszej księżycowej studni i zabierz z północnych obozów furbolgów nieco jedzenia. Zmieszaj je w misie i umieść koło ogniska przy rzece. Każdy furbolg, który z niej zje, zostanie oczyszczony na dość długo, by zwabić satyra, którego musisz wówczas zabić. No i dobra, no to wiemy, co mamy zrobić. Zobaczmy, co tutaj na nas czeka w razie czego. O, dobra, te spodnie będą kozackie.
Good luck, friend.
Dobra, zadanie wzięte. Teraz podejdziemy sobie do archeologa Holly. Jest i ona.
Great to meet you.
Gdy mistrz Grey Whisker przydzielił mnie do pracy pod kierownictwem wielkiego poszukiwacza Ram Travela, był to dla mnie wielki zaszczyt. W Akademii w Ironforge każdy słyszał o jego wspaniałych odkryciach. Ale poszukiwacz jest ostatnimi czasy jakoś niepomny na otoczenie. Odkryliśmy ślady po wielkiej społeczności. Straszliwe golemy wyłoniły się z ziemi i opanowały teren wykopalisk. Ramtravel nawet tego nie zauważył. Pobiegłam do Auberdine po pomoc. Proszę, udaj się na południe i sprawdź, czy z nim wszystko w porządku.
Safe travels.
Dobra, nie ma problemu. Teraz porozmawiamy sobie z Glindą.
Hello.
Wydawałoby się, że wiemy więcej na temat tego kryształu, jednak wszystko, co z tego wynika, to więcej pytań. Przekażę wszystko, co wiemy Radzie Auberdine. Być może oni wskażą nam jakiś kierunek w tej sprawie. Oczywiście, jeśli jakiś istnieje, na chwilę obecną niebezpieczeństwo jest wystarczająco daleko na wschód, aby nam zagrażać. Jeśli chodzi o ciebie, przyjmij to i potraktuj to jako nagrodę za dobrze wykonaną robotę. Dobra, no to tutaj weźmiemy sobie najdroższą nagrodę, czyli ten staw.
Be careful.
No i pięknie, teraz będziemy mogli napełnić kolejną fiolkę. A to raczej, no, napełniamy tą misę, którą będziemy musieli użyć tam w kampie furbolgów. No to siema Baritras.
Greeting.
Masz dla mnie te grzyby? Byłeś w jaskini? Oj tak, byłem, byłem.
Farewell.
Wielkie dzięki, te grzyby to wspaniałe okazy. A gdy byłeś przy wodospadach Cliff Springs, znalazłeś cokolwiek, co potwierdziłoby ostrzeżenia prastarych? Prastarzy są mądrzy, ale mam nadzieję, że tym razem się pomylili.
Delnadris.
Onu, prastary wiedzy z zagajnika prastarych, wie o twojej podróży do wodospadów Cliffwater i życzy sobie z tobą rozmawiać. Zagajnik leży na południe stąd, mieści się niedaleko gór. Prastarzy są mądrzy i cierpliwi, ale jeśli Onu chce zasięgnąć twej rady w sprawie tego, co widziałeś przy wodospadach, obawiam się, że jest to sprawa niecierpiąca zwłoki.
Farewell.
Dobra, my tutaj coś dostaliśmy, czyli właśnie tą pelerynkę, która doda nam plus 2 punkty do staminy, no to jak najbardziej sobie ją przywdziejemy. No to zdrowia już maksymalnie mamy 527, many 605. Mamy ten staw, który będzie można sprzedać, on jest soulbound, no to od razu myślę to zrobię. Dobra, wszystko posprzedawane. 5,43, no ładnie nam kaska rośnie. I dobra, kolejne zadanie, które weźmiemy, to z tego plakatu, ale ja myślę, że to będzie teraz dobry moment na to, aby zakończyć ten odcinek. No moi drodzy, wbiliśmy dwa poziomy, 18 oraz 19. Jesteśmy w połowie poziomu 20. No teraz zdecydowanie odczuwamy ten wzrost, ten buścik do doświadczenia stuprocentowy. Więc no jest dobrze, no prawie 20 poziom, więc myślę, że całkiem niedługo zrobimy sobie pierwszy dungeonik. No ja się tutaj cały czas zastanawiam, czy my dobrze idziemy pod DPS-a Paladynem. Ja nie wiem, czy nie lepiej by było jednak zainteresować się buildem pod healera, no ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. No i co, no całkiem sporo zadanek dzisiaj wykonaliśmy. Może za dużo walki nie było, a przynajmniej nie tyle, ile bym chciał, ale biegaliśmy po tej mapie, no i właśnie z uwagi na to, że tak szybko wbijamy poziomy, no to wiele zadań, które normalnie byśmy tutaj mogli wykonywać, nam przepadło, no bo po prostu no mamy już zbyt wysoki poziom, a nie będziemy przecież wykonywali każdego tutaj zadania na te mniejsze poziomy, bo to by była strata czasu. No i co, no myślę, że to będzie wszystko w tym odcinku. Wielkie dzięki za uwagę, do zobaczenia kolejnym razem, trzymajcie się, siemano!